W historycznej rywalizacji udział wzięli uczniowie ostatnich klas gimnazjów oraz pierwszych klas liceów. Okres baroku i renesansu był istotnym w historii miasta.
Bardzo ważny okres w rozwoju Legnicy, aczkolwiek nieustannie miasto było nękane, byśmy mogli powiedzieć, nie tylko klęskami żywiołowymi, ale, ale i bardzo e, takimi mm, trudnymi, że tak powiem, sytuacjami związanymi z represjami, czy to wojną, prawda, czy nakładanymi podatkami.
Jeśli chodzi o podatki, to chyba nadal wiele się nie zmieniło. Przedsiębiorcy narzekają, że są za wysokie, ale na sali spotkali się miłośnicy historii, więc mowa była tylko o przeszłości.
Co jest waszą najsilniejszą waszej drużyny stroną?
Hmm, myślę, że mamy dosyć dużą wiedzę na ten. No, mamy wszystkie odpowiedzi na pytania, oczywiście tam będą jakieś pytania dodatkowe, których nie dostaliśmy, ale myślę, że sobie poradzimy.
Przygotowywać było się z czego. Okres obejmuje aż ponad trzysta lat.
No na pewno trzeba było bardzo dużo uczyć się w domu. Y, Stroje już były na miejscu ubrane, no i jesteśmy zwarci i gotowi.
Bo to jedyna drużyna, która zdecydowała się na specjalny barokowy strój.
To był dobry czas dla Legnicy?
Myślę, że dobry, ale jednocześnie skomplikowany, bo dużo się działo, dużo było konfliktów religijnych, dużo zmian, dużo rzeczy też powstawało. No i jest naprawdę dużo do nauki.
Oprócz tradycyjnych pytań na uczestników czekały także inne konkurencje.
No, pre, przygotowaliśmy prezentację jeszcze wcześniej e, oraz anegdotę. No i będzie jeszcze, czeka nas bingo i rozpoznawanie zabytków.
Ostatecznie najlepiej z historią Legnicy poradzili sobie uczniowie drugiego liceum. Drugie miejsce zajęli organizatorzy, szóste liceum, a trzecie gimnazjum numer pięć.